Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Dziś po raz drugi w tej kadencji dyskutujemy nad terminem wejścia w życie zakazu wytwarzania, wprowadzania do obrotu i stosowania w żywieniu zwierząt na terytorium Polski pasz GMO. Debatujemy nad terminem, który od uchwalenia ustawy o paszach w 2006 roku był przesuwany już 5 razy. Ostatni raz 2 lata temu, w listopadzie 2020 roku. I dziś cała dyskusja znów kręci się wokół tego, że nie jesteśmy gotowi na zakaz i nie mamy zamiennika. Mija 16 lat i dalej nie mamy zamiennika? I dalej nie jesteśmy gotowi? Czy może agrobiznes dalej nie chce zamiennika i zamiast inwestować w badania nad białkiem roślinnym, woli sprowadzać tanią paszę GMO z Ameryki Południowej? Paszę uprawianą kosztem bioróżnorodności, wylesiania, praw człowieka i praw zwierząt. Jak długo jeszcze będziemy się bawić w tę ciuciubabkę? Jak długo co kilka lat będziemy przesuwać termin co kilka lat, debatować, zamiast rozwijać polski program białkowy?
Dziękuję bardzo. Pani poseł Małgorzata.